Dzień dobry, dzień dobry, witajcie dziewiętnastego kwietnia. Zapraszamy na popołudniową kawę. Nawet takie, wiecie, to popołudnie to takie trochę późne, bo osiemnasta minęła. Ale kawa z całym światem, kochani. Witam wszystkich bardzo serdecznie i kłaniam się niziutko, jak tylko mogę. Dzisiaj, tak powiem, w nowym polo z Wólczanki. Także polecam, kochani, trzecia rzecz gratis. <laughs> Warto się wybrać. No, będę popierać to, co polskie. No, jeszcze muszę sprawdzić, jak to jest z tą polskością w tej Wólczance. Ale Wólczanka to Wólczanka, bawełenka piękna. Nie ma to jak bawełna, fajna koszulka na wiosnę. I co jest ciekawe, są i męskie, i damskie. I kolory też ciekawe. Nie, nie, no jest oczywiście taki, to taki już mój <laughs> kolor. <laughs> Tak, także takiej mojej tonacji. To jest ten mój ostatnio ulubiony kolor, kolor, chociaż, kochani, to taki ten blady, blady fiolecik, bo to chyba nie mogę inaczej nazwać, bo jak rzucę hasło fioletowy, posłuchajcie, no to fiolet to jest taki ciemny, ciężki. No to jest kolor, posłuchajcie, wróżbitów chyba bym powinna powiedzieć. No powiedzmy tak, czarodziei i czarodziejek. No to witam w czarodziejskim świecie. <laughs> Witam z kawusią. Kłaniam się niziutko jeszcze raz, powiem całemu światu. Mariola, dzień dobry. No zamiast łyżeczki to będę dmuchać, nie? Joanny, dzień dobry. Dzisiaj witam bardzo serdecznie Anię. A tak mi przyszła na myśl <clears throat> i pomyślałam, poszukam numeru. Jest, znalazłam. Zadzwoniłam, tak żeśmy się umówiły. I tak czasem jest tak, że hmm, walczymy o innych, walczymy, to znaczy tak, robimy wiele rzeczy, bo nas, bo inni od nas tego oczekują. I tak sobie pomyślałam, no dobrze, ważne jest, by wysłuchać, jakie są innych oczekiwania i pomyśleć tak, zaraz, zaraz, nie stosujmy tutaj, to znaczy tak, my nie ulegajmy szantażowi emocjonalnemu. Mamy walczyć o siebie. Zawalczmy, może pewnego dnia zawalczmy o siebie. Może to jest tak, że ktoś podejmował decyzję i nas uważał, że postawił nas w szachu. No bo oczywiście każdy myśli tak, jak uważa i ma swoją prawdę. I ja, posłuchajcie, to szanuję. Szanuję wszystkie prawdy, jakie kto ma, ale teraz jest pytanie, jak odróżnić to dobro od zła? No i kiedy pytanie jest zło, a kiedy jest dobro? No jest to temat bardzo złożony i bardzo szeroki, ale powiem to tak, na takim przykładzie.
No prąd jest dobrą rzeczą, prawda? Mamy energię, wszystko tam, o, kaweczkę sobie zrobiłam, na prądzie, czajnik się zagotował, światełko świeci, kamerka nagrywa, słuchajcie, no bo przecież akumulator się naładował na prądzie. <laughs> Czyli energia elektryczna jest potrzebna, istotna. Nauczyliśmy się z nią być, bo jest nam pomaga, no oświetla ulicę. No ale przecież tak jak wiadomo, porażenie prądem śmiertelne. I to tak jest, posłuchajcie, ze wszystkim. Tak jest z alkoholem, bo mówimy, a alkohol taki czy inny, a szkodzi. Słuchajcie, wszystko szkodzi w nadmiarze. A szczególnie te negatywne energie w nadmiarze też szkodzą. I trzeba umieć wyważyć i ocenić sytuację. No walczymy o siebie. Także, kochani, zawalczmy o siebie. Może przyszła pora, żeby otworzyć oczy i powiedzieć, ale gdzie ja jestem w tym wszystkim? No gdzie? Temu służę, temu służę, temu pomagam, Tusiu. No dobrze, to tak jak moja koleżanka Małgosia mówi tak, mamą się opiekowała. Słuchajcie, no oczywiście opiekujemy się rodzicami, no ja ten temat przerobiłam, kochani. Obydwoje rodziców pochowałam, obydwoje mieli raka, no i też były operacje po operacji, bycie przy chorym. No, było dużo. Nie było prosto, powiem tak, jak odbierałam tatę ze szpitala i trzeba było go umyć. Ciężka lekcja życiowa. Także temat mam zamknięty, przynajmniej jeśli chodzi o moich rodziców, prawda? Dlatego mówię, że taki chciałam dać, podać przykład. I Małgosia. Małgosia mówi tak, opiekuje się mamą. Małgosia miała wtedy tak, no taka e, młoda emerytka. Mama miała około dziewięćdziesięciu lat i mówi tak, no nie mogłam, te rany na twarzy, po prostu mi się coś robiło. Ona była nauczycielka, no jest w sumie jeszcze, nauczy-, emerytka, na, emerytowana nauczycielka. No owszem, pokazywała jej, przychodziła siostra, pielęgniarka, jak to wszystko robić, ale mówi, no coś mi się działo, no nie mogę, no nie mogę, no mimo, że to moja mama, ale jest, było mi, bo jak to powiedziała, okrutnie ciężko. Ale mówi tak, wszystko było do, do momentu, gdy no, zaczął jej siadać kręgosłup. No bo tak, to trzeba mamę podnieść, mimo mówi, że była już i drobniutka, już, no, no posłuchajcie, no osoba leżąca, to, no to chwała Bogu, że nie gruba. Także to tak jest, że no jeszcze mogła dźwignąć, ale z tego codziennego dźwigania, z tego, tej opieki takiej całodobowej, mówi, o tak ze mną rozmawiała, bośmy się tak spotkali, mówi, no ale wyszło na to, że to co? No a ja? To ja się zaraz tu przy mamie wykończę, no bo to chyba nie o to chodzi. I mówi, i zaczęłam robić, mówi, rekonesans, a to akurat było tutaj, posłuchajcie, w Radomiu i był taki dom, no jest pod, jak dobrze pamiętam, Złotym Dębem. I no ile tam to kosztuje, żeby mam. I mówi tak. I to była najwie-, najpiękniejsza decyzja mojego życia. A dlaczego? Bo ja mamę tam oddałam.
Posłuchajcie, oni, bo to tak, tam zabierają, bo to było prywatne, to wtedy, no to już było parę ładnych lat temu, no dopłacali, bo tam ta emerytura tej babci nie była za wielka, także emerytura plus to, co oni dopłacali. I bo ona mówi tak, i tak. I jak, i oczywiście codziennie do mamy przychodziłam. No tam miałam, mówi, przejechałam pół miasta, siadłam w autobus, przychodziłam, z mamą kawę rano piłam, siedziałam, czekałam, jak był obiad, pomogłam ją nakarmić. I wychodziłam. I na następny dzień przychodziłam. I mówi, to było najpiękniejsze, mówi, dlatego że po pierwsze zaczęłam chodzić na rehabilitację i miałam czas ku temu. Także posłuchajcie, to też jest tak, jak ta nadmierna miłość, no ta zaborcza miłość matki do małego dziecka, która później rośnie i już nie wiemy, czy już jest małe, czy letnie, czy już zapomnieliśmy, a ma dwadzieścia siedem lat, <laughs> tak? Także to samo jest z rodzicami. Potrzebne jest to też takie zastanowienie się i postawienie granicy, ale gdzie ja jestem w tym wszystkim? No dobrze, posłuchajcie, jeżeli tak jak jest, jest raczysko, posłuchajcie, jak opiekujemy się, to nikt nie myśli, no oczywiście myślimy, że ta osoba umrze, ale to jak już jest pewnie, tak już jest później długo i jest ciężkie cierpienie, to już jest lżej dla nas wszystkich, dla obu stron. Także też trzeba czasem trzeźwo spojrzeć na temat, na sytuację i dobrze jest to, że ktoś, że ktoś z boku umie podpowiedzieć i powie, posłuchaj, ale spokojnie, może weźmiemy opiekę. To tak jak przy mojej mamie, posłuchajcie, przychodziła pani na cały dzień, no bo przecież my z bratem, no akurat dobrze, że akurat blisko mieszkaliśmy i mogliśmy mieć te dyżury. I ja mówię, posłuchaj, to ja pójdę spać, a ty bądź do drugiej w nocy, bo on akurat ten Marek nocny lubi długo siedzieć. I ja o drugiej w nocy nastawiałam budzik i drugiej budzik, budzik dzwonił o drugiej w nocy i, i, i szłam, zmieniałam brata. Posłuchajcie, no dobrze się to tak złożyło, że była taka możliwość, że nie trwało to aż tak długo, bo to tak, no posłuchajcie, dwa, dwa, ze dwa tygodnie, no tak mniej więcej powiedzmy, około dwóch tygodni, nie? Ale, no oczywiście, posłuchajcie, bo to już taki była taka końcówka, bo tak to pani przychodziła, pielęgniarka emerytowana z onkologii i tą mamą w ciągu dnia się tą mamą zajmowała nawet też bardziej dla takiego towarzystwa. Ale kochani, także walczmy, walczymy o siebie. Ale to dotyczy, ja tu daję taki przykład już, tak powiem, z całego życia już, takiego jak już mamy tych rodziców w pewnym wieku, ale przecież tak samo trzeba zawalczyć o siebie w szkole. No ja to powiem tak, w przedszkolu walczyłam o siebie, bo gryzłam. <laughs> Ale wiecie, z czego to wynikało? No tak już jak później z mamą rozmawiałam. No nie było urlopów wychowawczych. I ja mając półtora roku poszłam do przedszkola, bo się urodziłam w marcu, a we wrześniu, od września poszłam do przedszkola. No, no. I jeżeli szłam, posłuchajcie, jakie półtoraroczne dziecko, no to jak były starsze dzieci, to co? To znaczy ja to, posłuchajcie, ja tego nie pamiętam. To mama mówiła, że jak sobie nie mogłaś poradzić, bo ja wiem, jak to gryzłam. Jak nie mogłaś sobie poradzić, no to po prostu, no tak, no trzeba było ugryźć. <laughs> Także taki gryzoń <laughs> jestem przedszkolny. Ale to też wynikało z czegoś. I tak jak na przykład za granicą spotkałam się Z młodą dziewczyną, bo posłuchajcie, jak się przyjedzie, przyjedzie się we dwoje, to jest zupełnie inaczej. To tak jak i w całym życiu. Jak się ma wsparcie, jest się we dwoje, zupełnie inaczej to wszystko wygląda. Ale jak przyjeżdża chłopak sam, ale jak przyjeżdża dziewczyna sama. I posłuchajcie, pewnego dnia spotkałyśmy taką, spotkaliśmy taką dziewczynę, jak ona zaczęła kląć. Aż niesamowite. No dawno nie słyszałam, żeby to tak ktoś po prostu przeklął. I późniejśmy się zastanawiali, ale dlaczego? No oczywiście była taka sytuacja, nie to, że tak cały czas, nie tylko w jakiejś takiej sytuacji. Tak, bo ona się broniła. No nie ma się co dziwić. Jesteś sama, tu pukają. A? No to trzeba gdzieś, trzeba do kogoś. A jak nie, to trzeba samemu się ratować w takiej sytuacji również. I to dotyczy, posłuchajcie, całego naszego życia. Całego. I gdy mamy wątpliwości, czy to, co jest obok nas, jest dobre, czy złe, to szukajmy odpowiedzi. Nie zamykajmy się na to, że nie, bo ja tak uważam. Nie. Te nasze schematy myśl, takie, taka świadomość, taka określona, taka, yy, bym powiedziała, wąska, czasem nam, nie zawsze nam pomaga. Raczej, posłuchajcie, no, z reguły nam nie, powiada, nie, nie pomaga, ale kiedy się uczymy życia, jak wychodzimy do ludzi. I gdy ktoś był całe życie w domu, nie wiem, dwadzieścia lat, bo się zajmował domem, ale nie chodził do pracy, nie wie, jak wyglądają te kontakty z ludźmi. Posłuchajcie, bo w pracy jest różnie. To są takie normalne kontakty międzyludzkie. Raz jest gorzej, raz jest lepiej, tak samo jak w domu. Ale przez to uczymy się spojrzeć in, innymi oczami, spojrzeć na taką y, sytuację, zobaczyć ją z bliska, poczuć ją na sobie, podjąć pewne kroki i to jest ta nasza taka walka. Nie lubię słowa walka. Taka, takie przejście przez życie. A gdy siedzimy w domu i już mamy ileś lat i wychodzimy, to znaczy nawet nie to jest kwestia siedzenia w domu, tylko pod taką ochroną. No tak, tu do autobusu nie siądź, tutaj ci ja zawiozę, a tutaj to nie idź. Owszem, to jest bardzo potrzebne. No ale kiedy y, dorośniemy? No i żeby nie było tak, że będziemy dorastać, jak będziemy mieli trzydzieści parę lat. Bo to pora na to dorastanie to było jak się miało osiemnaście. No do liceum czy do szkoły to trzeba też wsiąść w autobus i pojechać. Prawda? I wrócić. A jak tak cię tylko przywożą i odwożą, z jednej strony okej, ale z drugiej strony no to wyjdźmy właśnie poza schemat. A zobaczmy jest, jak będziemy jechać pociągiem, a jak może autobus pasuje. No, to tak samo właśnie jak i na wczasy można pojechać i człowiek siedzi <laughs> i nie wie, jak to w tym słynnym sanatorium, co tam się dzieje. I to tak mi się przypomina mój wujek Bolek już świętej pamięci, jak mówił, nie, to jego ciocia, nasza ciocia Zosia mówiła, oj, co ty tam nie robisz w tym sanatorium? A on mówi, ale ty nie chcesz jechać. Pojedź i zobacz, co się dzieje w sanatorium. <laughs> Posłuchajcie, nie wiem, co się dzieje w sanatorium, bo nie byłam. <laughs> Kochani, Także posłuchajcie, w Polsce, na Mazowszu, przynajmniej w moim ogródku, no, <laughs> województwo mazowieckie jest duże, <laughs> Mazowsze jako takie. No to cóż, to jest Mazowsze południowe. O, to jeszcze tak powinnam dać, Mazowsze południowe. I teraz tak, tarnina, posłuchajcie, pięknie kwitnie. No ale pytanie, bo wiśnie to z reguły zaczynają kwitnąć tak chwilę po dwudziestego kwietnia. No to wiśnie, no mają pąki. Mają pąki wiśnie, ale teraz tak, słoneczka nie ba- słoneczko nie bardzo jest. Teraz mimo, że po osiemnastej oczywiście jeszcze jest widno cały czas, ale chmura przychodzi w sumie jedna za drugą, dopiero coś tam popadało, ale jakoś tak przepłynęły te chmury. I tak nie ma dzisiaj tego słońca. No, mam nadzieję, że jutro, pojutrze będzie, ale dlaczego mówię, że mam nadzieję? Bo ja się zachwycam. Zachwycam się tymi kwiatami. Zachwycam, zachwycam się tak, jak Wam pokazywałam w poprzednim odcinku, tym dywanem kwiatowym, choć niewielkim, z szafirków. Tym pięknym, pięknie kwitnącym barwinkiem wśród tych kamieni, tak mu się tam dobrze zrobiło. Posłuchajcie, tulipany już przyniosłam do domu, pierwsze, tylko one są takie z tych niziutkich. No one były w pąkach, ale już w domu się moment rozwinęły. Posłuchajcie, hiacynty, które już troszeczkę przekwit- przekwitły, ale jeszcze gdzieniegdzie są, a ten jeden taki granatowo-fioletowy, jaki ten hiacynt był cudowny. Także Ilonka akurat u mnie była, dzień dobry Ilonko, i mówi, jak? I to jest hiacynt. Ja mówię, no tak, te szafirki takie, posłuchajcie, jak amarantowe, no przepiękne. Jak ja lubię z własnego ogródka pójść, uciąć, wstawić do wazonu. I tak też uwielbiam, jak mam róże. I to słuchajcie, mam trzy róże dalej. Pięknie, pięknie. To znaczy ta jedna biała jest taka troszeczkę mniejsza. Ta Solomonusa, tak ją nazwałam, ono jest taka łososiowo... Ona chyba najbardziej jest do, do koloru łososiowego najbardziej zbliżona. I jest jeszcze trzecia żółta. Także mam białą, y, łososiową i żółtą. Posłuchajcie, też pięknie, pięknie puszcza, także mam nadzieję, że tam bardzo przymrozków nie będzie i to już ładnie będzie kwitła, kwitną. I wtedy, kiedy ja zrywam? Posłuchaj, kiedy ja ścinam róże? Posłuchajcie, latem patrzę, o, będzie deszcz, idzie duża chmura, to wtedy tak trochę zawieje tego deszczu i wtedy ścinam, te rozwinięte oczywiście. Słuchajcie, wstawiam do domu, do flakonu. Zapach się przecudny roznosi, postoi dzień, dwa, trzy, patrzę, o, już się pięknie rozwinęła. Dobra, to teraz płateczki zdejmujemy i suszymy, bo to te płatki z tego, z róż, z tego mojego ogródka, posłuchajcie, bez żadnej chemii, bo do, do wszystkich róż ja nie mam nic oprócz tego, że jak wyrosły w Holandii, to one tam, no, na plantacji, <laughs> to one to tam były solidnie chemią podlewane. No to później herbaty nie będę z nich piła, to tak tylko trzeba mieć świad- ku świadomości, mówię. <laughs> Także kochani, no to tak jest, także teraz czekam, jak te kwiaty, jak ta wiśnia zakwitnie. No wow, jak ja lubię kwitnące wiśnie. Kochani, miłego wieczoru życzę. Sylwusiu, Anusia.
Byłam, posłuchajcie, wczoraj w Warszawie. No, jeśli chodzi o ruch w Warszawie, to on jest wyjątkowo dynamiczny. Teraz mogę powiedzieć, że on się nie zmienia. dwadzieścia lat temu tak samo się dynamicznie jeździło, tylko może było mniej tych dróg i więcej korków. <laughs> No, zależy, która godzina. Ale dynamika jazdy jest nieprzeciętna. Nie ma tak w Niemczech, w Holandii. Nie ma takiej dynamiki jazdy, tak jak się jeździ po Warszawie. Ale posłuchajcie, to tak tylko i się jeździ. Dziu, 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 dziu. <laughs> I ziu, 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 ja, ja, no, wszyscy, no elegancko. <laughs> Także rzeczywiście można powiedzieć, że jeździ się w Warszawie po warszawsku. I tym warszawskim akcentem pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jeszcze raz przypomnę, z, z, z Polo, z Wólczanki. Także polecam. Pa!